I podpunkt B do zadania piątego. E, tutaj mamy znowu obliczyć wartość wyrażenia tego tutaj teraz dla x równego pierwiastek z trzech plus jeden. Tutaj można spróbować oczywiście podstawić od razu tego x i liczyć, ale wydaje mi się, że jednak łatwiej jest e, obliczyć końcową, e, uprościć to sobie to wyrażenie, czyli rozpisać te wzory i dopiero na końcu podstawić tego x. Chociaż jeżeli sobie podstawicie, obliczycie i wyjdzie Wam tak samo, no to też jest to oczywiście poprawnie. A tutaj też sobie utrwalamy, no jak te wyrażenia upraszczać, jeżeli są tutaj w nich wzory skróconego mnożenia. Przed tym pierwszym wzorem skróconego mnożenia nic nie ma, więc po prostu rozpisuję ten wzór skróconego. Czy to jest x kwadrat, czyli pierwszy kwadrat plus dwa razy pierwsze razy drugie to będzie plus sześć x i plus drugi kwadrat, czyli plus dziewięć. Przed drugim wzorem skróconego mnożenia mam minus, więc muszę ten wzór rozpisać w nawiasie, czyli wpisuję pierwszy kwadrat x kwadrat minus dwa razy pierwsze razy drugie, no to jest sześć x i plus drugi kwadrat plus dziewięć i jeszcze przepisuję minus dwunastkę. Mam tutaj minus przed nawiasem, więc zmieniam znaki na przeciwne, pozbywam się um, nawiasu, więc piszę minus x kwadrat plus sześć x minus dziewięć i jeszcze to minus dwanaście i potem robię redukcję, widzę, że x kwadraty mi się tutaj skrócą, z xów zostanie dwanaście x, a, a z A z liczb nam zostanie minus dwanaście, bo tutaj dziewiątki nam się skrócą, czyli poskracają nam się x kwadraty i dziewiątki. I zostało nam dwanaście x minus dwanaście i teraz tutaj za x podstawiamy sobie to pierwiastek z trzech plus jeden, czyli będzie dwanaście razy pierwiastek z trzech plus jeden. Jeżeli coś robimy z sumą, to zawsze bierzemy ją w nawias, czyli mnożymy dwanaście razy ten x, czyli razy to x plus jeden i minus jeszcze dwanaście. Wymnażam sobie, bo mam liczbę przed nawiasem, czyli muszę każdy element w nawiasie wymnożyć razy dwanaście, czyli będzie dwanaście pierwiastka z trzech plus dwanaście i jeszcze minus dwanaście. Dwunastki nam się skracają i zostaje nam dwanaście pierwiastka z trzech.